Charles rozejrzał się dookoła. Jego rodzinne miasto bardzo się zmieniło. Teraz drogie samochody stały obok starych Chevroletów, a domy z ładnym kamiennym płotem graniczyły ze zniszczonymi ruderami. A na starych, obdrapanych i brudnych domach instalowano nowoczesne anteny telewizyjne. Bieda graniczyła z bogactwem, jak wszędzie na świecie. Charles przewiesił plecak przez ramię i postanowił pójść zobaczyć, jak wyglądała okolica, w której mieszkał. Wiedział, że jego dom nie istnieje już od lat, ale być może niektórzy z jego sąsiadów wciąż tam są. Nadzieja zgasła w jego oczach, gdy dotarł na miejsce i zobaczył, że nie tylko jego dom został zburzony, ale także wszystkie te, które znajdowały się wokół niego. Teraz tam, gdzie kiedyś znajdowały się ulice, na których dorastał, stało duże, nowoczesne centrum handlowe. Charles poniekąd spodziewał się tego. Ostatnie piętnaście lat życia poświęcił armii jako lekarz wojskowy. Uratował życie tysiącom żołnierzy, zanim trafił do niewoli. W tym momencie musiał dokonać wyboru. Mógł zginąć albo kontynuować pracę jako lekarz, lecząc żołnierzy wroga. Wybrał drugą opcję, a gdy rok później wyszedł na wolność, uznano go za zdradę ojczyzny i skazano na osiem lat więzienia. Za kratkami studiował botanikę, a teraz, gdy był już cywilem, miał nadzieję znaleźć pracę jako ogrodnik. Być może w miejscu, które zapewni mu również zakwaterowanie. W pociągu do domu spotkał starszego weterana, który po pięćdziesiątce znalazł się bez grosza i dachu nad głową. To był trudny okres, ale powiedział Charlesowi, że przezwyciężył go pracując jako ogrodnik w willi bogatej rodziny. Pracował u nich od czterech lat. Zamiatał ścieżki, pielęgnował rośliny i mieszkał w ich przybudówce. Dobrze mu to wychodziło i nie wahał się doradzić Charlesowi, by obszedł tę willę w poszukiwaniu pracy takiej jak jego własna. Ale Charles bał się porażki. Siedząc na ławce w pobliżu wejścia do nowego centrum handlowego, wspomnienia toczyły się w jego głowie z taką siłą, że weteran musiał zamknąć oczy. Poznał Izabel, kiedy praktykował jako lekarz. Dziewczyna przyszła na konsultację, chciała pozbyć się dużego znamienia, które zajmowało część jej szyi i kości policzkowej. Nie miał dla niej dobrej wiadomości, bo ich gabinet nie posiadał tak dobrej technologii, aby jej pomóc. Ale gdyby chciała, mogłaby wyjechać za granicę na konsultacje z chirurgami.
Dziewczyna ze łzami w oczach wybiegła z gabinetu, a Charles ruszył za nią. Przepraszam, jestem tylko początkującym lekarzem, ale chciałem ci powiedzieć, że jako mężczyzna to znamię wcale cię nie niszczy, powiedział jej, próbując ją pocieszyć. Ona jednak rozpaczała jeszcze bardziej, co wprawiło młodego i niedoświadczonego lekarza w zakłopotanie. Wiesz co? Poczekaj na mnie, proszę. Skończę za dziesięć minut, powiedział wreszcie. Nazywam się Charles. Poczekaj na mnie, proszę. Dziewczyna przestała płakać i patrzyła na niego zdumiona. Wszystko w porządku, mamrotała. Dziesięć minut później Charles pośpiesznie wyszedł ze szpitala, pewien, że dziewczyna zniknęła, ale była w tym samym miejscu, w którym ją zostawił. Poszli na spacer i wkrótce zapadł zmierzch. Izabel okazała się tak ciekawa, że Charles zupełnie stracił poczucie czasu. Wcześniej Izabel nie mogła przestać płakać, a teraz nie mogła przestać się śmiać. Pod koniec wieczoru Charles odprowadził ją do domu. Izabel mieszkała w nowym domu w okolicy, gdzie mieszkania przyznawano tylko bogatym, ale Charles nie pytał o jej rodziców. Właściwie to nie obchodziło go. Od tego momentu spotykali się niemal codziennie. Charles zdał sobie sprawę, że zakochał się tak jak nigdy w życiu. Wiedział, że Izabel jest mu przeznaczona, ale kiedy jej ojciec dowiedział się o ich związku, wybuchł skandal. Dziewczyna nie wiedziała, że ojciec planuje wydać ją za mąż za swojego przyjaciela, który był dwa razy starszy od dziewczyny. Charles został wcielony do wojska dwa dni po skandalu i od razu wysłany do gorącej strefy. Dopiero po trzech latach Charles mógł wrócić do domu. Nie był już tym samym człowiekiem. Zamiast tego był weteranem, który z łatwością potrafił wydobyć z człowieka dowolną kulę bez znieczulenia i bez zwracania uwagi na krzyki. Postanowił, że odzyska Izabel. Nic i nikt nie będzie w stanie go powstrzymać. Pierwszą osobą, którą spotkał, była przyjacielka Izabel, Helen. Gdy zobaczyła Charlesa, w pierwszej chwili nawet go nie poznała. Helen, nie pamiętasz mnie? Zapytał. Albo Helen, czy coś się stało z Izabel? Z oczu Helen zaczęły obficie spadać łzy. Charles złapał ją za ramiona i zaczął nią potrząsać. Helen, mów! Izabel zmarła dwa lata temu, wyznała w końcu dziewczyna. Charles cofnął się, a Helen szybko kontynuowała. Kiedy wyjechałeś na front, jej ojciec zamknął ją w domu. W ogóle nie wychodziła. A potem rozeszła się plotka, że jest bardzo chora. Pochowali ją na nowo wybudowanym cmentarzu, tuż obok jej babci, wyjaśniła Helen.
Charles odwrócił się i zaczął biec. Helen zawołała go, ale ten nie usłyszał. W ciągu piętnastu minut był na cmentarzu. Od razu znalazł grób Izabel, a z fotografii na nagrobku wynikało, że jego ukochana uśmiechała się do niego pieszczotliwie. Charles pochylił się nad grobem i zaszlochał, skulając się na ziemi. Dwie godziny później miał już kupiony bilet lotniczy. Wracał tam, gdzie spędził ostatnie trzy lata. Na front. Charles otarł łzę na wspomnienie swojej ukochanej Izabel, ale musiał ruszyć dalej. Nie miał zamiaru prosić o pomoc krewnych, znajomych i był zdecydowany spróbować szczęścia jako ogrodnik. Wziął plecak i skierował się w stronę, gdzie mógł zobaczyć kilka ładnych domów. Nie wieżowców, ale pojedynczych domów. Zapukał do drzwi, a otworzył mu młody człowiek w czarnym garniturze. Witam, jak mogę pomóc? Powiedział. Chciałbym porozmawiać z właścicielem lokali. Szukam pracy jako ogrodnik. Mogę sprawić, że ten ogród będzie wyglądał przepięknie, powiedział Charles z przekonaniem. Lokaj rzucił okiem na zieloną dżunglę za nim i zachichotał. Czy mógłby pan tu poczekać? Poinformuję gospodarzy, powiedział przed wyjściem. Wrócił około piętnaście minut później. Obok lokaja szedł jakiś dżentelmen. Był to Maxwell Davis, gospodarz domu. Rozmawiali. Pan zapytał, co może zrobić ze swoim ogrodem. Charles naszkicował na kartce plan. Ale jest jedna rzecz. Ścieżki muszą być tak zrobione, żeby wózek inwalidzki mógł bez problemu przejść. Charles na chwilę zamarł, po czym powiedział: jasne, nie ma problemu. Następnie Charles opowiedział mężczyźnie swoją historię, pomijając najbardziej intymne i prywatne szczegóły. To było trudne, prawda? Jak mogę nie dać szansy komuś takiemu jak ty? Gospodarz w końcu się uśmiechnął. Alex, proszę, pomóż Charlesowi przenieść się do domku z ogrodem. Pokaż mu wszystko. Lokaj przytaknął, a mężczyzna kontynuował. Chciałbym, żebyś przed rozpoczęciem pracy porozmawiał z moją żoną. Podoba mi się wszystko, co pokazałeś, ale może chcę czegoś wyjątkowego. Naprawdę powinieneś się jej posłuchać. Co do kosztów, Alex będzie ci towarzyszył w sklepie ogrodniczym, jeśli będziesz czegoś potrzebował. Żona Maxwella Davisa, Alberta, okazała się piękną, ale smutną kobietą. Poruszała się na wózku inwalidzkim, ale Alberta z wielkim entuzjazmem przyjęła możliwość zrobienia czegoś. Ona i Charles dyskutowali, kreślili plany i rozmawiali do późnego wieczora. I wreszcie wstępny plan był gotowy, podobnie jak budżet. Charles, weź Alexa i pojedźcie na zakupy o wschodzie słońca.
Jest jeszcze maj. Powinniście być w stanie zasadzić przynajmniej kilka kwiatów, powiedziała z entuzjazmem pani Davis. W jej oczach płonął ogień i Charles pomyślał, że powinien kupić kilka wysokich doniczek, żeby Alberta mogła uczestniczyć w dekoracji ogrodu. Następnego wieczoru front domu był całkowicie zniszczony. Alex pracował z łopatą, a Alberta z doniczkami na kolanach, ubrudzona ziemią. Kobieta zarumieniła się i roześmiała radośnie. Początkowo nie zauważali pana Davisa, który ze zdziwieniem patrzył na żonę. Och, kochanie, czy wydaliśmy wszystkie twoje pieniądze? Zapytała, gdy zauważyła męża. Mężczyzna uśmiechnął się i pocałował żonę. Wiesz, że pieniądze są niczym w porównaniu z twoim uśmiechem, powiedział. Następnie rozejrzał się dookoła. No, nigdy nie sądziłem, że trzy osoby w pojedynkę będą mogły wywołać taki chaos. Roześmiał się. Alberta również się zaśmiała. Anna przyjdzie nam z pomocą, ale obawiam się, że zaraz stracimy Alexa. Ostatnie słowa wypowiedziane były tak tajemniczym głosem, że Charles się uśmiechnął. Najwyraźniej Alex czuł coś do Anny. Jakieś pół godziny później zadzwonił dzwonek do drzwi i Alek pospiesznie poszedł do bramy. Kiedy wrócił ze swoim gościem, Anną, nagle Charles zapomniał o wszystkich słowach. Obok lokaja stała dziewczyna przebrana za zakonnicę, ale nie była zakonnicą. To była jego Izabel, z wielkim znamieniem na szyi i kości policzkowej. Ogrodnik przez chwilę patrzył na dziewczynę szerokimi oczami. To nie mogła być Izabel, była zbyt młoda, ale być może to była jej córka. Charles, czy wszystko w porządku? Co się dzieje? Zapytała Alberta. Dziewczyna, ta dziewczyna jest córką Izabel, jąkał się Charles. Izabel? Kim jest Izabel? Nawet Anna nie wie, kim jest jej matka, wtrącił zmieszany Alex. Jutro zrobimy test D N A i za dwa tygodnie będziemy wiedzieć, czy Anna jest naprawdę jej córką, powiedział Alex, patrząc na Charlesa. Charles skinął głową, po czym wrócił do Anny. Jak zostałaś zakonnicą? Zapytał ją. Dziewczynka westchnęła. Wychowywałam się w sierocińcu klasztoru, a potem tam zostałam. Gdzie indziej mogłabym pójść, powiedziała, wskazując na znamię. Alex zarumienił się, a Charles uśmiechnął się smutno. Jesteś zupełnie jak twoja matka. Ona też straszliwie martwiła się o to znamię. To jednak wcale jej nie zrujnowało, wręcz przeciwnie. Izabel była najpiękniejszą dziewczyną na świecie. Dwa tygodnie później znów siedzieli wszyscy razem w odnowionym ogrodzie, czekając na pana Maxwella, który miał wkrótce wrócić z wynikami testu D N A. Alberta wydawała się najbardziej zdenerwowana ze wszystkich.
Charles spojrzał na nią i uśmiechnął się. Pozwolił sobie napisać do swojego znajomego, z którym pracował na froncie. Był jedynym, z którym Charles utrzymywał od czasu do czasu kontakt. Od dawna miał własną klinikę, w której przeprowadzano bardzo skomplikowane operacje. A Charles opowiedział mu o przypadku Alberty. Tego ranka przyjaciel powiedział mu, że się ich spodziewa, a Charles postanowił przekazać dobrą nowinę Albercie oraz Maxwellowi dopiero po wynikach testu D N A. Niespodziewanie pojawił się Maxwell. Dobrze, widzę, że jesteśmy wszyscy razem, powiedział radośnie. Charles mimowolnie wziął Annę za rękę, a dziewczyna uśmiechnęła się z wdzięcznością. Nie będę owijać w bawełnę. Anna naprawdę jest twoją córką. Od tego cudownego dnia minął rok. Teraz Anna obracała się przed lustrem. Tatusiu, jak wyglądam? Zapytała. Kochanie, wyglądasz przepięknie i dobrze o tym wiesz. W końcu Alex nie poddał się i Anna opuściła klasztor, a potem zgodziła się zostać jego żoną. Zaś operacja przeprowadzona przez znajomego lekarza Charlesa zadziałała i Alberta znów chodziła. Pani Davis, zawołała Anna, biegnąc w jej stronę. Oj, pani Davis, jestem taka szczęśliwa, powiedziała, przytulając się do niej. Weteran uśmiechnął się nieśmiało i spojrzał na swoją liczną rodzinę. Każda osoba w tym pokoju znaczyła dla niego tak wiele. To wszystko na dziś. Jeśli spodobała Ci się ta historia, kliknij filmik na ekranie, aby zobaczyć więcej podobnych historii.